Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon Go u pana Siusiaka. Ostatni filmik w tym momencie ma 808 wyświetleń, 63 łapki w górę, 8 w dół. Za wszystkie łapki dziękuję. Pamiętajcie, że im więcej łapek, tym większa szansa, że nagram kolejny odcinek z danej serii dużo szybciej. A w tym odcinku znowu będzie łapanie rzadkich Pokemonów, a na koniec już pokażę swoje aktualnie posiadane wraz ze zmienionymi nikami niektórych, tak jak prosiliście w komentarzach. Pamiętajcie, że wciąż możecie pisać swoje propozycje ników i będę zmieniał danych Pokemonów nazwy, jak poprosicie. Raz jeszcze dziękuję za wspieranie mojego kanału, za przekazywanie filmików dalej, za wszystkie lajki pod filmami, za subskrypcje, których w tym momencie już jest 412, a więc stuknęło 400 subów i zbliżamy się wielkimi krokami do 500 subskrypcji, a na 500 subów, tak jak mówiłem, mam już nagrany special. Mam nadzieję, że się Wam spodoba, także zachęcam do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i zapraszam na odcinek. Miłego oglądania. Pierwszym Pokemonem jest Squirtle, a więc Pokemon specjalny. Co prawda tylko 41 Combat Power, ale jak już kiedyś mówiłem, warto wszystkie Pokemony z tych starterów łapać, ponieważ są bardzo rzadkie. No i im więcej cukierków, tym bliżej stajemy się, jeszcze sprawdziłem IV, tym jesteśmy bliżej trzeciej formy danego Pokemona. Tutaj już Bulbasaur, pierwszy chyba na moim koncie. Głównie Squirtle spotykałem w Warszawie, nie wiem jak to jest w innych miastach. Możliwe, że inne Pokemony są bardziej popularne w innych regionach Polski. Na razie jednak koncentruję się tylko na Warszawie. Tak, Bulbasaur zarejestrowany w Pokédexie. Sprawdzamy jeszcze IV. No niestety najsłabsze. A tutaj Vulpix, Pokemon ognisty. Rzadko dosyć spotykany przeze mnie typ Pokemonów. I także będzie to pierwszy Pokemon tego typu na moim koncie. Złapany od razu Great Ballem z malinką. 610 doświadczenia. Zarejestrowany oczywiście w Pokédexie. Jeszcze sprawdzamy IV, niestety najsłabsze.
No cóż, kolejny Pokémon to trzecia forma Weedlego, a więc Beedrill. W sumie to głównie złapałem tego Pokemona, by zarejestrować go także jako wpis w Pokédexie, ponieważ tylko 56 Combat Power jest to no żałosna wartość. Często spotyka się Weedle o wyższym Combat Power. No ale bez większych problemów udało się go złapać. Co prawda tylko podstawowe 100 plus 500 doświadczenia za to złapanie, no ale jak widzicie, o, IV niestety też ma najsłabsze, także Pokémon do śmietnika na transfer później pójdzie. Tutaj Pidgeot, trzecia forma PJ'a, 313 CP, troszkę mało, ale nigdy nie wiadomo, jaki nam się trafi IV, a też ciężko jest o ten wyższy potencjał rozwoju wśród tych bardziej popularnych Pokémonów. Głównie spotyka się PJ z tym najsłabszym individual value. Tutaj ten Pidgeot strasznie daleko stał i trzeba było wykonywać te rzuty takie przeciągane. No i złapany. 150 doświadczenia. Jeszcze sprawdzamy potencjał, niestety najsłabszy. Kolejny Pokémon to Rhyhorn. Kamienny Pokémon. 249 CP. Bez szału, aczkolwiek jest to dosyć rzadko spotykany Pokémon. No i Great Ballem złapany. Zarejestrowany w Pokédexie. A więc sporo w tym odcinku, jak widzicie, Pokémonów udało się dodać do Pokédexu. Tutaj Hypno, czyli druga forma Drowziego ze znakami zapytania. Także możliwe, że pierwszy Pokémon z Combat Power powyżej 1000 wreszcie na moim koncie. Wyskoczył z pierwszego Great Balla. Jeszcze raz Malinka. A w następnym odcinku prawdopodobnie nagram ewolucję swoich Pokémonów, ponieważ troszeczkę cukierków już uzbierałem. Też niektóre będą rzadsze. No i Hypno złapany. O i proszę, 1097 CP. Jeszcze sprawdzimy potencjał. No niestety najsłabszy, ale nie szkodzi. Przyda się do przejmowania gymów.
Jak najbardziej. Tutaj Dratini, pierwszy, którego spotkałem w Łazienkach Królewskich. Zapraszam Was tam, ponieważ można spotkać chyba wszystkie niemal Pokemony w miejscu, gdzie najwięcej lurów jest zawsze. No i złapany pierwszym Great Ballem. Zarejestrowany oczywiście. I całkiem przyzwoite CP, bo 483 jako pierwsza forma Pokemona. IV niestety 2 na 4. No więc bez szału. Kolejny Squirtle, a więc już trzeci specjalny Pokemon w tym odcinku, jeśli dobrze liczę. Znowu wartość Combat Power nie jest jakaś szokująco wysoka. No ale szybko udało się złapać. Sprawdzamy jeszcze IV. No i kurczę, znowu najsłabsze. Jeszcze jeden Squirtle. Tutaj już 11 CP, no to nawet gdybym miał chyba IV najwyższe, to i tak nie inwestowałbym w tego Pokemona, ponieważ zbyt duża strata cukierków przy power-upowaniu na odpowiednią wartość CP. Mimo to sprawdziłem. No ale miał najsłabszą wartość IV, więc nie ma absolutnie problemu. Kolejny Pokémon powyżej 1000 Combat Power, Tentacruel, a więc druga forma Tentacula. Też Pokémon wodny, tutaj taki bardziej wodno trujący można powiedzieć chyba. Tym Great Ballem musiałem daleko rzucać, podobnie jak w przypadku Pidgeota, żeby doleciał. No i wyskoczył niestety z tego. Jeszcze raz malinka. I kolejna piłeczka, znowu nic z tego, bo tym razem odbił. Tej kurczę też jeszcze trwała animacja odbicia. Trochę się zawiesiłem. Sorki. Znowu wyskoczył. No i te Pokemony, które już są wyższymi i ostatnimi formami, są ewidentnie trudniejsze do złapania. W końcu udało się trafić, bo wcześniej odbijał wszystkie bole w swoim kierunku. No i złapany wreszcie Tentacruel. Też myślę, że będzie to przydatny Pokémon, jeśli chodzi o walkę w salach. Sprawdzamy IV, no i podobnie jak Hypno, dużo CP, ale tragedia, jeśli chodzi o potencjał. A tutaj Nidoqueen. 33 Combat Power, no szkoda tej wartości, ale jak najbardziej fajnie, że udało się spotkać tak rzadkiego Pokemona. Jest to trzecia forma Nidorana samiczki.
I też nie miałem jeszcze wcześniej Nidoqueen. Nie ewoluowałem póki co jeszcze żadnego Nidorana. Możliwe, że w przyszłym odcinku, który już będzie z ewolucji, ukażą się właśnie wyższe formy tego rodzaju Pokemonów. Zarejestrowane oczywiście. Jeszcze sprawdzam potencjał. No przyzwoity, ale nie ma sensu inwestowania w tego Pokemona. Tutaj Growlithe, ognisty Pokemon jeszcze jeden. Combat Power nie robi jakiegoś wrażenia, ale wszystkie Pokemony, które są rzadziej spotykane, warto łapać. Ogólnie można powiedzieć, że wszystkie Pokemony warto łapać, nawet te najsłabsze PJ i Rataty, ponieważ łatwo o ewolucję tych najsłabszych i najczęściej spotykanych. Niewiele potrzeba cukierków. Często można też, udało się oczywiście złapać Great Ballem z malinką i zarejestrowany w Pokédexie. Opłaca się moim zdaniem też łapać większość Drowzich. No praktycznie ja staram się łapać wszystkie Drowzee, ponieważ mimo że one od tej Wartortle, a więc druga forma Squirtla, Combat Power średnie, no ale tak jak mówiłem, wszystkie specjalne Pokemony łapiemy. No właśnie, opłaca się łapać moim zdaniem większość Drowzich, ponieważ gdy przemienimy je w Hypno, są one dosyć przydatne, jeśli chodzi o przejmowanie sal i utrzymywanie ich. Tym bardziej jeśli uda się takiego już w miarę o solidnym Combat Power Drowsiego złapać jakieś tam 400-500, to już Hypno będzie miało około 1000 CPA, więc całkiem fajnie, można potem jeszcze power upować. Tutaj kolejny Squirtle, a więc chyba już szósty, jak nie no piąty, szósty, coś takiego w tym odcinku z tego rodzaju cukierków. No ale wciąż jeszcze szukam Pokemona z tej rodziny, który będzie miał potencjał na tym najwyższym szczebelku. A tutaj Electabuzz, elektryczny Pokemon, także w Łazienkach Królewskich. Chyba nie ma żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o resp Pokemonów na tamtych lurach. Całkiem przyzwoite Combat Power 462, chociaż nie ma on ewolucji.
Oczywiście wcześniej jeszcze nie złapałem tego typu Pokemona, więc będzie to kolejny wpis do mojego Pokédexu. No i proszę, trafienie świetne, jeszcze podkręcona piłka, a więc łącznie 660 doświadczenia. Sprawdzamy Combat Power. No przyzwoite, aczkolwiek też ten pasek mógł być troszeczkę dalej, bo jest na środku ten wartości poziomu Pokemona, no i wtedy pewnie CP byłoby wyższe. A tutaj kolejny Dratini. No i nawet powyżej 500 Combat Power, 523. Jak już się trafiły jednego dnia, no to drugi. I chyba będzie... Tak, to będzie chyba ostatni Pokémon w tym odcinku. Na koniec, tak jak obiecałem, pokażę Pokémony aktualnie przeze mnie posiadane. Pod względem wartości Combat Power od najwyższej do najniższej. Tutaj ten Dratini no, sprawiał spore problemy. Nawet zastanawiałem się, czy nie użyć Ultra Balla, ale troszkę mi było szkoda tych najlepszych piłek. Jednak wolałem sobie zostawić, gdybym spotkał coś bardzo, bardzo rzadkiego. No i trudniejszego do złapania. Tutaj pomarańczowe zdaje się było kółko, a więc po prostu miałem pecha, teraz już się złapał. Jeszcze sprawdzamy potencjał. No 3 na 4, a więc całkiem nieźle. No i tak jak mówiłem, tutaj macie już moje Pokémony. Dwóch powyżej 1000 Combat Power, a więc ten Tacruel i ten Hypno, które udało się złapać. Niektóre Pokémony mają zmienione niki, tak jak prosiliście, na przykład ten Raticate. No i to już zbliżamy się do końca odcinka. Dziękuję za oglądanie. Jeśli się film podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Przypominam, że im więcej lajków, tym większa szansa, że kolejny odcinek ukaże się szybciej niż normalnie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to nie zapomnij zostawić suba. No jeśli macie takie możliwości, to przekazujcie filmiki dalej. Niech te 500 subów wpadnie szybciej, a będziecie mogli zobaczyć special przeze mnie ostatnio nagrany. A to już by było na tyle, tak jak mówiłem. Żegnam się z wami cieplutko. Na razie, do następnego razu. Cześć.